Piąty dzień sierpnia, Krzysztof Trzosek. Witam i zapraszam na trzecie w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. Na boiskach pierwszej ligi trwa trójkolorowa ofensywa Tyszan, dlatego my także nie zwalniamy tempa i przygotowaliśmy dziś dla Was cztery interesujące tematy. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Zgromadzili komplet punktów i mają apetyt na więcej. Przed startem tego sezonu mało kto się spodziewał, że hit trzeciej kolejki zostanie rozegrany w Opolu. G K S Tychy tak dobrej inauguracji rozgrywek nie pamięta od kilku lat, ale przy Edukacji zdają sobie sprawę, że drużyna może grać jeszcze lepiej.
Na razie do wycinania są głównie pozytywne momenty, bo G K S Tychy sezon rozpoczął rewelacyjnie. Tak dobrej inauguracji przy edukacji nie było od lat. Trójkolorowi w dwóch spotkaniach zainkasowali komplet punktów, ale po meczu w Rzeszowie kilka rzeczy jest do poprawy.
Patrząc na te dwa mecze, to <clears throat> w dwóch meczach były w jednym i w drugim dwie różne połowy, tak? Bo, bo w meczu z Polonią pierwsza połowa słaba, druga dobra. Tutaj można powiedzieć początek dobry, a potem troszeczkę słabiej. Natomiast no myślę, że też mieliśmy problem z utrzymaniem się przy piłce, dlatego że, że przeciwnik już ryzykował, już się dosyć mocno otwierał, angażował dużo zawodników i z tego to wynikało. Natomiast no, większe zastrzeżenie mam na do tego, że, że w tym układzie nie, kontro, nie skontrolowaliśmy przeciwnika, bo mieliśmy dużo sytuacji i, i powinniśmy po prostu wcześniej tą bramkę strzelić na, na, na wynik dwa zero. Natomiast w tygodniu pracowaliśmy teraz tym, nad, nad tym, żeby, żeby właśnie to utrzymanie przy piłce było dłuższe, żeby zawodnicy byli bardziej cierpliwi i żeby po prostu ten element gry poprawić.
Samo spotkanie oceniam, myślę, że pozytywnie, bo zwycięskie. Tak jak w meczu z Polonią zagraliśmy dwie różne połowy, na co trener zwrócił szczególną uwagę. W pierwszym meczu daliśmy się zaskoczyć w pierwszych minutach, w tym weszliśmy dobrze, natomiast w drugiej lepiej graliśmy z kontrataku i myślę, że na tym powinniśmy się skupić w meczu z Polonią.
Dominik Połap sezon rozpoczął w wyjściowej jedenastce, ale w Rzeszowie usiadł na ławce. Jego zmiana była jednak bardzo dobra, bo właśnie po akcji Siutka padła druga bramka.
Ważne, żeby grać, nie? Do przodu nie, nie idzie mi za dobrze, lepiej się czuję z tyłu, ale tam, gdzie trener mnie wystawi, tam będę grał.
Wiemy, że tam grał Prokic na jego stronie i to jest bardzo taki niebezpieczny zawodnik, szybki, który, który, który tutaj w Stali ma też niezłe liczby, ale myślę, że sobie spokojnie z tym poradził. Natomiast no, trochę więcej wymagamy do przodu, ale też z drugiej strony ta, ta akcja, która się zaczęła, właśnie zaczęła się od Połapa, po której zdobyliśmy bramkę, także jego na pewno wejście oceniam bardzo pozytywnie, natomiast brakuje jeszcze tego, co w sparingach pokazywał, bo ma bardzo dobre dośrodkowanie, ma też takie podanie finalne do, do napastnika niezłe i to jeszcze musi wkomponować po prostu w następne mecze.
Ten najbliższy trójkolorowi rozegrają na stadionie lidera. Odra Opole po zwycięstwie nad Stalą Rzeszów pięć do dwóch i Resovią trzy do zera znajduje się na pierwszym miejscu w tabeli.
Oglądamy obydwa mecze Odry i można powiedzieć tak, no te mecze też im się ułożyły, tak, bo, bo ten pierwszy mecz przy wyniku dwa zero Zespół Stali miał, miał rzut karny i mogło być całkowicie inaczej, niewykorzystany, natomiast ten ostatni mecz też, też dosyć długo się, można powiedzieć, tak trochę męczyli z, z Resovią. Dopiero czerwona kartka spowodowała, że, że tak trochę więcej tych bramek padło. No i myślę, że no jest zespół, który ma sześć punktów, ma osiem bramek zdobytych, ale na pewno ma swoje minusy, jest to zespół do pokonania, ale też jest to groźny zespół, tak, bo pamiętamy zeszły sezon, że, że też wydawało się, że tam będzie spokojny mecz, a okazało się, że mieliśmy jeden z najtrudniejszych meczy, także, także spodziewam się też trudnego meczu właśnie w najbliższą, w najbliższy weekend.
To dopiero dwie kolejki, myślę, że tak w połowie sezonu będziemy patrzeć na tabelę. Teraz patrzymy na każdy kolejny mecz, skupiamy się, żeby wygrywać i to nam trener przekazuje.
Trener Tyszan w ostatnich tygodniach musiał przekazywać zawodnikom dużo informacji, bo drużyna przeszła mocną przebudowę. Na boisku widać jednak, że zawodnicy coraz lepiej się rozumieją.
Cały ten okres przygotowawczy już pokazał, że, że bo mierzyliśmy się z dobrymi zespołami, że sobie radzimy. Początek ligi też mieliśmy bardzo trudny, bo, bo to są trzy mecze wyjazdowe. Ja bym jeszcze wstrzymał się z, z, z taką oceną, bo to, co mówiłem wcześniej, że takie cztery pięć meczy, może nawet do, do momentu przerwy na reprezentację, no pokażą, o co będziemy grać, tak? No my robimy wszystko, żeby te wyniki były jak najlepsze. Cieszymy się, że, że te trzy punkty zdobywamy, no ale trzeba taką dłuższą serię złapać. Jeżeli, jeżeli wygramy w Opolu, myślę, że spokojnie możemy też powalczyć z Wisłą Kraków, także, także nie zamykamy się na tym, co osiągnęliśmy i, i ja też zawsze podchodzę do tego, że chciałbym, żeby zespół grał zwycięstwo, że, że wolę jeden mecz wygrać niż trzy zremisować. Tak, tak, tak próbuję zaszczepić w zawodnikach właśnie coś takiego, żeby, żeby zawsze walczyli o to zwycięstwo i nie kalkulowali.
Dużo nam pomógł obóz w Busku, mieliśmy integrację, chłopaki fajnie się wprowadzili do zespołu. I pff, nic dodać, nic ująć.
My z kronikarskiego obowiązku dodamy jeszcze historię spotkań. Ta jest bardzo bogata, bo G K S Tychy aż dwadzieścia osiem razy rywalizował z Odrą Opole. dwanaście meczów zakończyło się zwycięstwem trójkolorowych, sześć razy padał remis, a pozostałe pojedynki padały łupem Odry. Początek niedzielnego starcia o osiemnastej.
Nie chował się za ogólnikami, tylko bardzo chętnie podejmował dyskusję z kibicami. W czwartkowy wieczór Dariusz Banasik był gościem spotkania w Tyskiej Galerii Sportu. Trener G K S-u Tychy musiał zmierzyć się z trudnymi, ale zarazem bardzo ciekawymi pytaniami.
Pan już trochę tutaj jest słychać, na pewno się rozglądnął, widział tych rozmaitych takich. Czy są jakieś takie, jak to pan mówi, ten, narybki dobre, które tu będą mieli okazję, nie mówię dzisiaj, jutro, ale...
Czy mamy tyskiego Lewandowskiego?
O nie, no, bez, nie wszyscy go lubią.
No to chociaż drugi świerczek.
O!
Słuchaj, słuchajcie, na to pytanie no nie odpowiem, bo to piłka już
Uczy tak pokory, że czasami zawodnika, którego się w ogóle uważa, że, że nie osiągnie, nie zrobi kariery, potem, potem zrobi, ale myślę, że ja bym, ja bym powiedział tak, że Akademia dosyć prężnie tutaj działa, chociaż ja pracując no, w większych akademiach, tak, yy, też parę pomysłów tutaj mam, jeżeli starczy mi czasu na to, żeby tą naszą akademię jeszcze jakby mocniej rozwinąć, ale Akademia ma bardzo dobre warunki, fajnie, prężnie działa.
Marek Papszun niedawno otwarcie przyznał, że w sumie jego marzeniem jest poprowadzenie reprezentacji. Jaki jest u Pana taki cel w swojej karierze? Czy to się zakończy na G K S-ie Tychy i Lidze Mistrzów, czy... E, czy, nie no, do czego Pan jakby pod kątem trenerskim chciałby w, w karierze dążyć? Co, co jest takim dla Pana, co jest Pana górą?
Znaczy wie pan co, chyba nie ma czegoś takiego jak, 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 bo apetyt rośnie w miarę jedzenia, tak? Ja kiedyś, kiedyś jako młody chłopak kończący studia nigdy bym nie pomyślał, że będę w Legii Warszawa pracował. Potem nigdy nie pomyślałbym, że w tej Legii będę miał Mistrzostwa Polski z młodzieżą. Nigdy bym nie pomyślał, że wprowadzę zespół do Ekstraklasy, także ciężko powiedzieć, co będzie za parę lat, tak? Natomiast takim moim marzeniem jest to, żeby pracując tutaj zapełnić ten stadion, to znaczy zrobić wszystko, żeby, żeby jak najwięcej kibiców przychodziło. Wiem, że...
Za, za to brawo.
Natomiast to jest realne marzenie, tak? Że to od tego zacznijmy, że, że, że jeżeli będą, będą wyniki, to wierzę w to, że kibice będą przychodzili, tak? Że będą przychodzili i że będziemy tutaj przeżywali emocje, cieszyli się wspólnie, także to jest taki pierwszy jakby cel. No drugi cel oczywiście to, co mówimy, w perspektywie czasu, lat, zrobić wszystko, żeby zespół G K S-u Tychy powalczył o tą ekstraklasę, bo to jest jakby drugi cel. A jeżeli chodzi o mnie jako trenera, no w Ekstraklasie pracowałem, na wszystkich poziomach pracowałem, no myślę, że kolejne sukcesy, tak, kolejne sukcesy, no i jeszcze taki cel, że tak jak mówię, no ja w każdym klubie dosyć długo pracowałem i chciałbym długo popracować w Tychach. To jest też mój jakby taki cel.
Ogląda się nieraz w telewizji takie podsumowania w sporcie i pisze: strzały trzy, celny na bramkę zero. Czy dzisiaj zawodnicy pana teraz, o panu mówimy i o naszej klubie, będą też tak się bali strzelać, bo na razie jakoś tych bramek, no wygraliśmy te, jedna samobuja, no tu się odlicza, także naprawdę boją się strzelać, czy co jest, czy pan im zakazuje, nie wiem. Te, no bo naprawdę pierwsza, eks, niech pan posłucha, ekstraklasowa drużyna nie oddaje strzału celnego do bramki.
Czy ja pana, ja pana zapraszam? No Górnik Zabrze jeden strzał na dwa mecze oddał, no to chyba...
No to normalnie trzeba by wziąć po meczu, oddać tym ludziom, co przychodzą między innymi pieniądze, choć klub nam i tak nic nie daje, pieniądze powinni oddać za ten mecz.
Zawodnikom wziąć, oddać im, może na drugi mecz by zaczęli strzelać.
Czy wie pan co, my...
Bo na razie to, to jest tragedia.
Może my z tymi Znaczy nie, no ja powiem tak, że my z tymi strzałami nie wiem, tak, nie mamy tak źle na razie, no bo tak na przykład w ostatnim meczu, nie, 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 w ostatnim meczu było sporo tych strzałów do bramki i mogliśmy dużo więcej tych bramek nastrzelać.
Po wynikach, po wynikach.
E, natomiast zgadzam się, najważniejsze, najważniejsze w piłce są bramki. Ja się z tym zgadzam i, i nieutrzymanie piłki, już nieraz kłóciłem, nie tam e, jakaś piękna gra, nie wiadomo, nie, wi- nie wiadomo z jakimi założeniami, natomiast najważniejsze to jest ta trzecia strefa i od, uderzenia do bramki. Myślę, że bardzo pozytywne, fajne spotkanie. Cieszę się, że z kibicami miałem okazję się spotkać. Było parę takich, może trudnych, tak, ale takich zaskakujących nie i, i tak jak mówię, postarałem się na te wszystkie pytania odpowiedzieć.
Trójkolorowi kibice doczekali się zespołu w najwyższej klasie rozgrywkowej. G K S Tychy U siedemnaście po raz drugi w historii klubu awansował do Centralnej Ligi Juniorów. W piłce młodzieżowej jest to odpowiednik ekstraklasy, gdzie grają najlepsze drużyny w swoich kategoriach wiekowych.
Myślę, że okres przygotowawczy przepracowaliśmy bardzo dobrze. Byliśmy na tygodniowym zgrupowaniu w Rybniku Kamieniu. Tam rozegraliśmy również sparring. Przeciwnikiem był Ruch Chorzów. Wygraliśmy ten mecz trzy dwa. Kilka fajnych takich rzeczy i powtarzalnych, które wypracowaliśmy na treningach, ale też kilka rzeczy, na które musimy zwrócić jeszcze uwagę.
Przygotowania były bardzo dobre, bardzo skuteczne. Rozegraliśmy parę dobrych sparingów, został nam jeszcze jeden z, z rekordem, który rozegramy w tą sobotę. I potem jedziemy z sezonem. Najwyższa liga młodzieżowa w Polsce. Jest to wielki zaszczyt zagrać tam, na, tej, na tym najwyższym szczeblu już. No i co? Będziemy się starać jak najlepiej. Będziemy jedno, że będziemy drużyną, będziemy pokazywać, na co nas stać.
Trochę ta C L J teraz trochę inaczej, inaczej wygląda niż, niż jak, jak byłem z rocznikiem dwa pięć, bo było tylko osiem zespołów i tylko jedna runda, natomiast tutaj już gramy systemem tak jak, tak jak seniorzy, czyli jesień, wiosna, także myślę, że, że pozytywnie.
Dojdź! Jaro, obracamy się. W jaki sposób, Jaro? Tak, tak, Geniu. Brawo, pędzaj się dusza. Brawo, Jano, wyblok, super. Tak, Jaro, masz. Okej, super. Brawo, Greli. Dawaj, Jarek. Nisko na nogach, nisko, Jaro. Super, Jaro, brawo.
Myślę, że drużyna będzie w każdym meczu grała o, o zwycięstwo. Na pewno się przed nikim nie położymy, nikogo się nie przestraszymy. Znamy swoją wartość, też to, jak chcemy grać i jak pracowaliśmy nad, nad modelem gry. Także myślę, że, że bardziej będziemy patrzeć do góry niż na dół.
Myślę, że jesteśmy na tyle dobrą i zgraną drużyną, która ma ogromny potencjał, żeby grać w naj, na najwyższym szczeblu w Polsce i będziemy się jak najbardziej starać, żeby zająć jak najwyższe cele w tej lidze.
Brawo, Jaro. Dojdź, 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 Bufi. Tak, wygoniłeś do boku, teraz już ty. Brawo.
Tegoroczna marketingowa taktyka skupia się przede wszystkim na mocnym zaakcentowaniu klubu na ulicach miasta. Tychy już teraz żyją G K S-em, ale cały czas zachęcamy fanów do nabycia wejściówek. W tym tygodniu wystartowała stacjonarna sprzedaż karnetów i był to doskonały moment do rozmów z kibicami.
A na mecze chodzę od siedemdziesiątego szóstego roku, jak jeszcze ty były wtedy w Ekstraklasie, jak stary stadion był, na wszystkie mecze jeździłem. No a teraz chodzę też na wszystkie prawie mecze, co są tu w Tychach.
Karnet co najmniej z piąty sezon na pewno, a na mecze pierwszy mecz dziewięćdziesiąty piąty rok, jeszcze Sokół Tychy.
Od czasu jak stadion wybudowali, a na G K S chodzę, proszę pana, w siedemdziesiątych latach, siedemdziesiąt pięć, jeszcze jak wicemistrzostwo Polski zdobyli zawodnicy Ogaza, Cebran bramkarz, to tacy znani.
Miałem przyjemność oglądać mecz z Polonią z sektora gości, więc było super. Na, w Rzeszowie niestety nie mogłem być, ale myślę, że, że też było bardzo pozytywnie i liczymy na to samo w Opolu.
Na koniec zapraszamy do udziału w konkursie. Dziś ponownie do wygrania będzie bardzo atrakcyjna nagroda. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której padnie pierwszy gol dla G K S-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy V I P na domowe spotkanie z Wisłą Kraków. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.